Dzień dobry, tu Studio CIRE i zwracamy Państwa uwagę całej branży na bardzo ważne i interesujące wydarzenie, o którym dziś będę rozmawiał z Agatą Śmieją, to prezes Fundacji Czyste Powietrze, a to wydarzenie, proszę Państwa, o którym będziemy rozmawiali i na które Państwa zapraszamy, to szczyt klimatyczny TOGETAIR. Dzień dobry Pani Prezes, witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry.
To nie jest pierwsza edycja Państwa wydarzenia, to kolejna z rzędu. Zacznijmy zatem od uporządkowania agendy. Co Państwo przygotowali w tym roku podczas tego szczytu klimatycznego, o czym będziemy rozmawiali?
Ten rok jest wyjątkowy pod wieloma względami, bo z jednej strony toczą się duże zmiany na tle geopolitycznym i nie ukrywajmy, tematy ekologiczne schodzą nieco na dalszy plan, więc chcemy je tym bardziej wywołać do tablicy, bo wierzę, że w tej ogólnej dyskusji o konkurencyjności i bezpieczeństwie polskich, europejskich czy światowych gospodarek jest przestrzeń na ekologię, bo nie skupiamy się tylko na czystym powietrzu, który oczywiście ma u nas zawsze honorowe miejsce i specjalny panel. Sama nazwa też wskazuje, że o to czyste powietrze chcemy walczyć, ale będziemy też mocno eksponować tematy związane właśnie z bezpieczeństwem. Tu myślimy o energetyce, będziemy mówić o tematach związanych z takim bezpieczeństwem i dostosowaniem się do zmian klimatycznych, czyli susze, powodzie, pożary. To są tematy, które dotykają na co dzień mieszkańców całej Polski i na to też musimy się przygotować i to też jest ekologia. No i oczywiście temat energetyki, bo ta energia tania, bezpieczna i przede wszystkim stabilna będzie przyszłością konkurencyjności gospodarek i polskich, i europejskich.
Państwa wydarzenie zakotwiczone jest jakby w dwóch takich bardzo mocnych kontekstach, bo z jednej strony, o czym rozmawia w tej chwili cały świat, początek prezydentury Donalda Trumpa i w ogóle zmiana retoryki, całej narracji dotyczącej zmian klimatycznych, a z drugiej strony już pojawiające się kolejne ostrzeżenia, że przed nami kolejne bardzo trudne klimatycznie lato i wakacje. Czy Pani zdaniem pole i przestrzeń do dyskusji o klimacie jest teraz lepsze, czy startujecie z kongresem w nieco trudniejszej sytuacji?
Na pewno startujemy w trudniejszym odbiorze, bo w momencie, kiedy cały świat skupia się na wyścigu zbrojeń, na rozmowie o handlu, o gospodarce, o tym, jak powinny wyglądać kontakty międzynarodowe, te handlowe, no to rzeczywiście temat ekologii wydaje się nie być priorytetem. Ale jeżeli przełożymy to właśnie na to, czego potrzebują nasze gospodarki, to znowu energetyka, to znowu kwestie logistyki i tego transportu, w jaki sposób będziemy szybko się przemieszczać No i tematy związane z ludźmi, tematy związane z czystym powietrzem wciąż będą na agendzie. I co ciekawe, patrząc na to, myślę, że ogląda nas sporo osób z Warszawy. Ostatnie parę dni pokazało, że ta pogoda jest całkowicie nieprzewidywalna. Mieliśmy dwie małe śnieżyce w ostatnim czasie, co pokazuje, że zmiany klimatu są i będą coraz bardziej intensywne. I proszę Państwa, to są dane, to nie są opowieści i bajki, którymi będą nas straszyć i nasze dzieci, tylko naprawdę dzieje się to na naszych oczach, więc klimat, który jest trudno sterowalny, wpływa na coś, czym będzie żył cały świat, czyli rolnictwo. Potrzebujemy stabilnych dostaw żywności. Te produkty, które wytwarzamy i w Polsce, ale też w całej Unii Europejskiej, trochę dyktują też ceny żywności na całym świecie, więc jeżeli nie zapanujemy nad skutkami zmian klimatu, być może się okaże, że równie ważnym tematem jak dzisiaj energetyka i konkurencyjność będzie rolnictwo.
Proszę mnie poprawić, czy dobrze interpretuję momentum, w którym w tej chwili znajdujemy się, jeżeli chodzi o debatę o zmianach klimatycznych, bo wydaje się, że wyszliśmy już z tego etapu czy, potem przeszliśmy przez ten etap jak, a teraz dotarliśmy do takiego punktu, który jest bardzo trudny dla wszystkich, bo pojawiły się pieniądze, czyli ile to będzie kosztowało, jak to finansować, kto ma za to zapłacić, czy te wątki finansowe też będą wybrzmiewały podczas Państwa wydarzenia?
Jak najbardziej. Też będziemy się skupiać na tym, co robią działania Donalda Trumpa, no bo jest to trochę pokazanie, przepraszam za bezpośredniość, środkowego palca porozumieniu paryskiemu, no bo z jednej strony umówiliśmy się jako kraje liderskie do tego, że będziemy dbać o klimat, zadbamy o środowisko i będziemy dążyć do zeroemisyjności. Teraz na tapecie jest przede wszystkim konkurencyjność i to, czyja gospodarka będzie silniejsza. Tylko jeszcze raz, jak mantra wracam, że bez stabilnego rolnictwa i bez energetyki nie uda się tego osiągnąć, więc musimy to konkretnie policzyć. Zresztą część jakby jest już z badania. Unia Europejska wie, jakie środki powinny zostać włożone na rolnictwo i na energetykę. Mamy dużą w Polsce debatę na temat atomu. Jedna elektrownia, wiemy, gdzie się będzie znajdowała, ale też wiemy, że to nie wystarczy, więc potrzebujemy jeszcze ustalić zasady gry na kolejną elektrownię, plus do tego SMR-y. No i ostatnie nowiny, które rząd ogłasza, czyli elektrownie morskie, które też mają być w perspektywie kilku lat uruchomione. Jest to coś, czym będziemy w tematach ekologicznych cały czas żyć i debatować.
Zawsze jak rozmawiamy o klimacie, to wydaje nam się, że zbiór problemów jest już zamknięty, że wszystko zostało ustalone, tymczasem na naszych oczach pojawiły się zupełnie nowe zjawiska. Mamy sztuczną inteligencję, mamy bardzo intensywny rozwój data center. Gdzieś bardzo daleko, ale już coraz bliżej nas pojawiają się wysypiska technologiczne, bo przecież te wszystkie rzeczy, których używamy, w którymś momencie zakończą swój etap używania i coś będzie trzeba z tym zrobić. Pochylicie się Państwo również nad tymi nowymi wątkami w transformacji?
Jak najbardziej. Mamy temat związany z dezinformacją i innowacjami, no bo z jednej strony technologia to szansa, ale z drugiej strony też zagrożenie. No bo pytanie, jak ta sztuczna inteligencja, jak innowacje cyfrowe mogą wspierać, ale mogą też jakby szkodzić. I w momencie, kiedy mamy dużą debatę geopolityczną o tym, jak ma wyglądać współczesny świat i jego ekologiczna strona, no to boty, fake newsy z podstawionym głosem, z miksem obrazków, gdzie odbiorca nie wie, co tak naprawdę jest prawdziwe. Tutaj też mówimy o fake newsach dotyczących właśnie zmian klimatu czy energetyki. Są zagrożeniem, ale innowacje wprowadzone do nowoczesnego przemysłu, do zmieniania linii dostaw, do produkcji, jak najbardziej są czymś, czego potrzebujemy. Będziemy mieli między innymi taką super nowoczesną logistykę podczas naszego wydarzenia. To też pokaże, że jeżeli są środki, a będzie z nami Ministerstwo Funduszy i Polityki Regionalnej, które właśnie na innowacje i na zmiany cyfrowe środki polskim przedsiębiorcom przekazuje, no to tym bardziej jesteśmy w stanie do tego wyścigu konkurencyjności dotrzeć, nie zapominając o zielonej stronie.
Pani prezes, na koniec metryczka, czyli kiedy, do kiedy, w którym miejscu i jak trafić na Państwa wydarzenie.
Zanim dam szczegóły logistyczne, powiem tylko, że oprócz tych dużych tematów rządowych, politycznych, biznesowych, zawsze są u nas tematy dla zwykłego Kowalskiego. Będziemy mówić o czystym powietrzu, czyli o tym, jak żyje się nam z naszymi sąsiadami i tym, czym oddychamy. Będą tematy plastiku, bo proszę pamiętać, że mamy erę powrotu do plastiku. Jest ogłoszona kaucja, będzie wielorazowy plastik, więc tu też całkiem dużo się dzieje, a odpadów produkujemy bardzo dużo i od tego tematu również nie uciekniemy. Więc wszystkie zainteresowane osoby, niezależnie czy jesteście liderami, czy mieszkańcami domków jednorodzinnych i po prostu korzystamy na co dzień z transportu, środków komunikacji, z urządzeń elektronicznych czy żywności, tematy znajdą się dla każdego, dla ekoentuzjastów i ekosceptyków. Tych też chcemy do siebie przekonywać. 14 kwietnia w Varso Tower na Chmielnej w Warszawie. Osoby, które nie mogą dojechać w Warszawie, mogą bezpłatnie zarejestrować się i oglądać wszystko online.
CIRE poleca. Relacja z tego wydarzenia będzie również na łamach naszego portalu. Pani prezes, trzymam kciuki, żeby wszystko się udało, bo to zawsze są emocje dla organizatora i będę też wypatrywał Pani opinii już po wydarzeniu, licząc na to, że otrzymamy ciekawe recenzje i ciekawą relację. Tymczasem bardzo dziękuję za spotkanie i dziękuję za rozmowę.
Do zobaczenia.